Kochani rodzice dzieci komunijnych, 13 lutego 2025 roku odbyło się spotkanie tutaj w naszym miejscu, jakim jest plebania, i poruszaliśmy temat modlitwy. Na początek zrobiliśmy taką małą anonimową ankietę polegającą na tym, jeśli codziennie się modlisz, to zaznacz w tym miejscu, zrób takie przedarcie właśnie, żebym wiedział, że tylko mama czy tato modlisz się. Jeżeli modlicie się też rodzinnie razem, zaznaczcie to miejsce. Widzicie, akurat ta osoba zaznaczyła, że tak, modlimy się razem jako rodzina. Dałem wam takie książeczki zatytułowane Mój modlitewnik. Jest to bardzo piękne, bo kiedy rozpoczyna się kolejny dzień, mówię: Panie Jezu, chcę rozpocząć ten dzień razem z Tobą. A Ty mówisz, jeśli będziesz słuchał mojego głosu, to wypełnisz swoje powołanie. Ja Tobie wyznaczyłem, jakie Tobie wyznaczyłem, dając życie. No właśnie, moje powołanie. Żeby to wszystko rozpoznać, warto modlić się do Ducha Świętego, tak jak mały Karol Wojtyła został nauczony przez swego tatę, żeby właśnie zwracać się do Ducha Świętego, żeby On oświecił. I warto też, tak jak tutaj mamy modlitwę, zanurzyć w krwi Pana Jezusa wszystkie osoby i sytuacje. Dlaczego? Dlatego, że krew Jezusa nas osłania. Krew Jezusa to dowód na to, że On nas bardzo kocha. I chyba mistrzostwem świata jest chodzenie w obecności Matki Bożej. Tutaj są słowa zachęty, żeby zawsze wszystko robić razem z Matką Bożą. Wyobrażaj sobie, że Ona wszędzie jest z Tobą, wszędzie z Tobą idzie. Też wszędzie ją ze sobą zapraszaj. Kto się nauczył mieć świadomość Maryi, posiada skarb. Więc odnoś się do Maryi tak jak małe dziecko. Chciej być coraz mniejszym, coraz mniej samodzielnym. O wszystko pytaj Maryję, proś ją o pozwolenie. Nawet o rzeczy wydawałoby się małe. Mów do niej, chociaż niczego nie potrzebujesz. Kieruj do niej nie tylko prośby, ale pochwały, podziękowania, dzielenie się wrażeniami, uczuciami dotyczącymi drobnych spraw życia. Myśl do Maryi. Proś, żeby ona wzięła Cię na własność. To jest, myślę, coś bardzo, bardzo pięknego i do tego bardzo zachęcam.
I tutaj, kiedy zachęcam też do odmawiania różańca indywidualnie, w rodzinie, to umieściłem przepiękne rozważanie księdza Dominika Chmielewskiego. Bo w każdej tajemnicy różańcowej o coś chodzi. Popatrzcie choćby tylko na tą pierwszą. W tej tajemnicy zwiastowania powtarzaj Panu Bogu w głębi serca tak, Ojcze, tak jak Ty chcesz, bądź wola Twoja. Zgadzam się na wszystko, co uczynisz z moim życiem. Przez kilka Zdrowaś Maryjo oczyma serca obserwujemy tę scenę, jakby patrząc oczami serca Maryi, a potem przyjmujemy związaną z tą tajemnicą łaskę powiedzenia Panu Bogu tak na wszystko, co On chce zrobić w naszym życiu. Istotą tego dziesiątka jest to, że zgadzam się, Boże, abyś wszedł w moje życie. Jeśli chcesz, powywracał mi wszystko do góry nogami. Jezu, zrób ze mną, jak tylko Ty chcesz. To jest właśnie to. Każda z tajemnic ma jakiś różańcowych, ma jakiś cel. I zachęcam, żeby właśnie do tego wykorzystać do modlitwy różańcowej. I można powiedzieć tak, że najpiękniejszym tekstem, który odkryłem w tej książce Słowo Pouczenia, jak widzicie, mam jeszcze tych książek trochę, jeżeli ktoś bardzo chce, to bardzo chętnie taką książkę przekażę. Tutaj znalazłem taki przepiękny tekst, kiedy 18 grudnia 1989 roku Pan Jezus mówił do Alicji te słowa. Pragnij Boga Twojego, pragnij ze wszystkich sił, całym sercem, całym umysłem, każdą chwilą Twego istnienia. Wypatruj, nasłuchuj, przyjmuj. Na miarę Twego pragnienia przyjdę, wypełnię, nasycę, obdarzę Cię sobą. Stukrotnie, tysiąckrotnie, ale zawsze odpowiednio do tęsknoty i pragnienia Twej duszy i do Twego wysiłku poszukiwania mnie. Dałem Ci oczy, uszy, serce, dłonie, nogi, rozum, wszystko po to, abyś poszukując mnie, dosięgając, wzmogła swoje pragnienie coraz bardziej. Miłości nie poznaje się wzrokiem, ani słuchem, ani intelektem. Nie można jej wziąć w ręce, ani dojść do takiego miejsca, gdzie ona jest. Miłość jest płomieniem życia wypełniającym Twą duszę na miarę Twego pragnienia. I później właśnie Pan Jezus tłumaczy, że wtedy, kiedy ten płomień miłości w nas, w naszym sercu płonie, tak łatwo jest jakby zarazić tym płomieniem miłości swoje dzieci, swoich najbliższych. I chciałbym jeszcze taką Zachęcić do nabycia takiej książeczki Ewangelia dla dzieci 2025. O, kosztuje 32 zł w wydawnictwie Gloria24.pl. Tutaj mam taką książeczkę z roku 2022. I myślę sobie, że każdy rodzic, mama czy tato, albo oboje z dziećmi, mogą czytać tę książeczkę. Ona zaczyna się od wstępu, przedstawienia tutaj i od pierwszego dnia stycznia. To jest akurat sobota. Tego dnia wiadomo, że powinniśmy... No i jest przedstawiony fragment Ewangelii, że pasterze poszli do Betlejem, znaleźli dzieciątko. Dzieciątko zostało obrzezane ósmego dnia. I jest tutaj taka historyjka właśnie tych dwóch postaci, Zuzi i Antka. I tutaj jak Zuzia śpiewa sobie coś tam przed komputerem, aha, nie coś, tylko Ave, Ave, Ave Maria, co tam mruczysz? No i tutaj jest po angielsku i tak dalej, i tak dalej, opowiadana taka historyjka. I ta historyjka, o, to są dwie strony. I na końcu jest takie zadanie dla ciebie. Co zapamiętała Maryja? Sprawdź Ewangelię, uzupełnij zdanie, możesz pokolorować rysunek. Maryja zapamiętała wszystko, co? No właśnie. I to jest też ciekawe. Tu są takie 2 stycznia niedziela, też jest właśnie Ewangelia niedzielna, też właśnie taka historyjka, rozmowa Zuzi z Antkiem. No i właśnie jak oni się zastanawiają i później zadanie dla ciebie, znajdź początek zdania i je odczytaj. 6 stycznia, wiadomo, Trzech Króli, też Ewangelia. Tutaj są na przykład role kolędników. O, to też jest fajne. Na przykład zadanie dla ciebie. Spróbuj stworzyć grupę kolędników, wykorzystaj wierszyk bliźniaków do wspólnego kolędowania. No, my akurat kolędowaliśmy, ale śpiewaliśmy, nie były, dzieciaki nie mówiły tutaj takich właśnie tekstów, ale kolędowanie było. No i słuchajcie, ta książka jest fajna. Naprawdę, naprawdę super, bo można ją sobie czytać i razem z dzieckiem jakby omawiać wszystko. Później jest maj, cały rok od stycznia aż do grudnia, tak? Listopad, no, aż do grudnia. Cały ten rok, tak, jest grudzień, więc warto sobie zamówić w tym wydawnictwie Aha, Święty Paweł na przykład, o, można tam. No albo właśnie w tej księgarni Gloria24.pl. Dla mnie, według mnie to jest rewelacyjna książka do takiej wspólnej modlitwy z dziećmi. Albo też, jak są dzieci takie mniejsze, to tutaj dziecięce modlitwy na każdy dzień. Dobry Panie Boże, proszę Cię. Wydawnictwo Jedność dla dzieci. To też chyba można znaleźć w tym Gloria 24, dziecięce modlitwy. Zaczyna się od stycznia. No i tutaj są też historyjki i modlitwa na dziś. Dopomóż mi, Panie Boże, uśmiech na twarzy mieć, gdy pracuję i gdy bawię się. No, to jest też takie, myślę, bardzo fajne, bo to już na każdy dzień roku, czyli do takiej, o, aniołowie są wśród nas. No, to jest na każdy dzień roku. Fajne to jest. Czy tutaj jest cena? Aha, tutaj akurat była 28 zł. No, to niewielka cena, ale to była chyba cena troszkę wcześniej tam. No, ale w każdym razie polecam bardzo. Słuchajcie, każdy z nas też powinien się przygotować do dobrej spowiedzi. Dobra spowiedź to jest coś takiego niesamowitego, że człowiek pracuje nad sobą. I tu jest taka strona dobraspowiedź.pl, gdzie można znaleźć rachunek sumienia, podpowiedź, jak zrobić sobie rachunek sumienia, ale też polecam książkę biskupa Antoniego Długosza Moja pierwsza spowiedź. Też wydawnictwo Święty Paweł. No i tutaj jest właśnie Twoja pierwsza spowiedź, moja pierwsza spowiedź. Spis treści, patrzcie, nasze rodziny, dlaczego grzeszę, Bóg zawsze nas kocha, sumienie głosem Pana Boga, mój spowiednik, 5 warunków dobrej spowiedzi, przygotowanie strony pokuty i pojednania, nabożeństwo pokutne i spowiedź, moja pierwsza spowiedź. No i tutaj są też tak fajnie to pokazane. Właśnie dlaczego grzeszę. Tak, tutaj jest o akurat. No właśnie, dlaczego grzeszę? Bóg nas zawsze kocha. I tę historię można też sumienie głosem Pana Boga, mój spowiednik. Można tę książkę przeczytać. 5 warunków dobrej spowiedzi, żal, rachunek sumienia, żal za grzechy, mocne postanowienie poprawy, szczera spowiedź. No i tutaj wszystko. Bardzo fajna książka. A odnośnie jeszcze spowiedzi, to na YouTubie jest, żeby dzieci sobie posłuchały, jak ksiądz Piotr Kleszcz, który został też biskupem, Właśnie opowiada o spowiedzi. O, tutaj jest pierwsza spowiedź, praktyczna pomoc dla dzieci. I tutaj jest ksiądz Piotr Kleszcz. Uwagi praktyczne, formułka spowiedzi, 5 warunków, warunków sumienia i warto, żeby dziecko obejrzało. No i ta książka, o której tutaj mówiłem. I jeszcze opowiadałem o czymś takim. To się nazywa Dialog Małżeński. To jest aplikacja na telefon. Można sobie zainstalować, kto tam ma Androida. Taką właśnie dialog małżeński. I o co tutaj chodzi? Comiesięczny dialog małżeński. No to wiadomo, że to jest czas spędzony razem przez małżonków. I tutaj jest napisane, jak przeprowadzić, żeby był spokój i cisza, żeby dzieciaki nie przeszkadzały, wyłączamy telefon, czy tutaj prosimy. I zobaczcie, jak można ten dialog poprowadzić. Od ciepłych słów skierowanych do współmałżonka. Dziękuję Ci za. I na przykład mąż, pytałem tutaj na spotkaniu, czy mężowie tak często dziękują swoim żonom. No nie zawsze. No nie zawsze. A tutaj jest okazja, żeby co miesiąc zaplanować sobie, czy to jest sobota, czy niedziela, czy w dzień w tygodniu, czy to jest po południu w niedzielę, czy wieczorem, to już tam jak komu pasuje. Ale zobaczcie, ile można dobra jakby zbudować, kiedy mąż na przykład, czy żona też, ale mąż mówi do żony: żono, dziękuję ci za. I wymienia: dziękuję ci za to, i za to, i za to. Albo żona mówi: lubię być z tobą, ponieważ, no i podoba mi się w tobie, no i to też jest, zobaczcie, jakie to jest budujące. Doceniam w tobie, no właśnie co? Czuję się kochany, gdy. Podziwiam cię, ponieważ. No, podzielcie się swoimi myślami, żalami, tym, co was nurtuje. No i to jest takie ważne, żeby wtedy też mieć świadomość, właśnie omówić sobie relacje ja, ja, ty i ja. I takie, no fajne to jest, naprawdę. I ten dialog warto przeprowadzać. Jak wygląda nasza modlitwa rodzinna, czy dbam o nasze przyjaźnie, my i nasz Bóg. No i jest taka też książka, gdyby ktoś chciał, chociaż tutaj jest wszystko jakby wytłumaczone, ale też jest taka książka Dialog jako droga duchowości w małżeństwie pana Jerzego Grzybowskiego. Jezus i niesakramentalni, to dla tych, którzy to napisał pan Mieczysław Guzewicz, tak? Nie. Tak, Mieczysław Guzewicz, Jezus i niesakramentalni. No i tutaj jest, tak przypominam, taka książka Największy cud, Tajemnica Eucharystii mistycznej wizji Cataliny Rivas. To jest boliwijska mistyczka, osoba świecka, która kiedyś w latach, to było 80. chyba, przeżyła taką wizję, gdzie Matka Boża jej opowiedziała, co się dzieje w czasie mszy świętej. Że takim ważnym momentem mszy świętej jest, jak my nie widzimy, ale nasi aniołowie w czasie ofiarowania darów, czyli tak jak my nieraz właśnie na pierwszej komunii, że dziecko niesie świecę, inne dziecko niesie hostię, wodę i wino w ampułkach, że właśnie aniołowie w czasie, kiedy jest ofiarowanie, przynoszą nasze życie, składają na ołtarz. I Catalina Rivas opowiada, że widziała, że aniołowie nieśli coś takiego, co było bardzo piękne i świetliste. To było życie czy dobre uczynki tych ludzi, którzy uczestniczyli we mszy świętej i oddawali Panu Bogu swoje życie. Natomiast byli też inni aniołowie, którzy nic nie mieli. Ich ręce były puste. Oni byli smutni, nic nie mieli ofiarować do ofiarowania Panu Bogu, ponieważ te osoby, które przyszły na mszę świętą, one były w jakiś sposób zmuszone do przyjścia, bo to była może msza ślubna czy pogrzebowa, ale tak w ogóle to oni nie chodzą do kościoła i oni nic nie chcieli, nie potrafili ofiarować Panu Bogu. To można też wpisać właśnie w wyszukiwarce na YouTubie i obejrzeć, są takie inscenizacje właśnie tego przeżycia mistycznego Cataliny Rivas, która opowiada, co się dzieje w czasie mszy świętej. Bardzo, bardzo polecam. No i jeszcze jest taka fajna książka, Rodzinna Księga Modlitw, Panie Króluj w naszej rodzinie. Wydana przez jakie to wydawnictwo? Jakie to wydawnictwo? Patrzę, patrzę. Dom Wydawniczy Rafael. O właśnie. www.rafael.pl. I tam można zamówić tę książkę. Słuchajcie, zaczyna się według roku kościelnego, Adwent, czyli przed Bożym Narodzeniem. Zobaczcie, modlitwa na rozpoczęcie Adwentu, pierwsza niedziela Adwentu, fragment Ewangelii. Patrzcie, jak można się tym z dzieciakami razem w domu modlić. To jest, o, matka, ojciec, widzicie? Rewelacyjne. Później nowenna przed uroczystością Niepokalanego Poczęcia Maryi, czyli 8 grudnia. Uroczystość Niepokalanego Poczęcia. I tutaj są modlitwy. Druga niedziela Adwentu. Modlitwy na wszystkie niedziele. Nowenna do Dzieciątka Jezus. A więc do czasu narodzenia Pana Jezusa można tę nowennę odmawiać.
Boże Narodzenie. I tutaj Wigilia, modlitwa przed wieczerzą z opłatkiem, 24 grudnia, Ewangelia, opis narodzin, śpiew kolędy wśród nocnej ciszy. I tutaj prośby, ojciec, matka, jak ojciec mówi, Betlejem oznacza dom chleba, uroczystość Bożego Narodzenia, fragment Ewangelii, modlitwa, adoracja Dzieciątka Jezus, dowolny dzień oktawy Bożego Narodzenia, żeby przyjść do kościoła, czy święto Świętej Rodziny, no właśnie wtedy, kiedy jest odnawianie przyrzeczeń małżeńskich, litania do Świętej Rodziny, uroczystość Świętej Bożej Ucielki, 1 stycznia, Ewangelia, uroczystość Trzech Króli. Widzicie, cały rok święto Chrztu Pańskiego, piękne ilustracje można dzieciom. No i później zaczyna się to teraz, co będzie 5 marca, będzie Środa Popielcowa, Wielki Post, środa, pierwsza niedziela Wielkiego Postu. Widzicie? Droga Krzyżowa z dziećmi. To też jest super. Tutaj teksty Drogi Krzyżowej dla dzieciaków mamy. Droga Krzyżowa rodzinna. Nie? Jak nie możemy przyjść do kościoła, jesteśmy chorzy. Wielki Tydzień Święte Triduum Paschalne. Wielki Wtorek, Wielka Środa. Modlitwy na poszczególne dni. Adoracja Krzyża. Dowolny dzień, tak jak my Wielki Piątek adorujemy krzyż. Adoracja Krzyża z błogosławioną Matką Teresą z Kalkuty. Widzicie? Modlitwa przed obliczem Pana Jezusa z Całunu Turyńskiego. Zobaczcie, modlitwa przed całunem z Manoppello. Litania do Najświętszego Oblicza. Modlitwa Duszo Chrystusowa. Dowolny dzień Wielkiego Postu. No to jest Anna Katarzyna Emmerich. Matka Boża Bolesna, wizerunek. I tutaj modlitwa. No to jest coś niesamowitego. Uroczystość świętego Józefa. Przygotowanie do tej uroczystości wcześniej. Uroczystość Zwiastowania Pańskiego. I okres wielkanocny, niedziela wielkanocna, modlitwa przed śniadaniem wielkanocnym, oktawa, poniedziałek w oktawie Wielkanocy, wtorek w oktawie, środa, oktawa, czwartek w oktawie, piątek w oktawie Wielkanocy, sobota, niedziela. I słuchajcie, cały rok kościelny tutaj jest omówiony. I jak odmawia się koronkę do Bożego Droga Światła, zmartwychwstały Pan Jezus umacnia wiarę Tomasza, rodzinna Droga Światła. Jest niesamowite. To jest bardzo... Później przychodzi maj chyba, tak? Litania loretańska, Uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Wszystko tutaj znajdziecie. Nowenna do Ducha Świętego przed uroczystością, uroczystość Serca Pana Jezusa. Jest niesamowite. Modlitwy, oczywiście litania do serca, Święto Przemienienia, 6 sierpnia, wcześniej Piotra i Pawła, uroczystość Wniebowzięcia, podwyższenia Krzyża, świętego Stanisława Kostki, Aniołów Stróżów, widzicie, październik. Tutaj całą tą książkę ja przerzucam, tak, ale zobaczcie, ile tutaj jest pięknych modlitw. Ta książka jest niesamowita. Naprawdę bardzo zachęcam. Modlitwy na cały rok, na przykład różaniec. O, proszę, do modlitwy różańcowej, część radosna, światła, bolesna, chwalebna. Pierwszy czwartek miesiąca, pierwszy piątek miesiąca. Widzicie, żeby dzieci dorośli praktykowali spowiedzi. Pierwszy piątek, pierwsza sobota miesiąca, Niepokalane Serce Maryi. <laughs> Litania do Niepokalanego Serca. Sakramenty, patrzcie, dzień pokuty, przygotowanie do spowiedzi. Nie? Tutaj jest chrzest święty dziecka, pierwsza komunia, modlitwa poranna, modlitwa wieczorna, właśnie w dniu pierwszej komunii, bierzmowanie, modlitwa w dniu zawarcia sakramentu małżeństwa, jubileusz małżeński. Widzicie? Wszystko jest. Przed wejściem na drogę przygotowania do kapłaństwa lub życia konsekrowanego, modlitwy na różne okoliczności, Dzień Dziecka, Dzień Matki, Dzień Ojca, pięknie, Dzień Dziadka, Dzień Babci, a w dniu imienin osoby dorosłej, imienin dziecka, w dniu imienin przed rozpoczęciem nowej pracy, za cierpiących, za nowonarodzone dziecko, różaniec za osobę zmarłą też, bo tutaj są modlitwy no, śmierci rodzinie, po śmierci bliskiej rodziny. I słuchajcie, no niesamowita jest ta książka, więc bardzo, bardzo gorąco polecam. Jak ktoś z dorosłych chciałby też takie modlitewniki dla dorosłych, na przykład z Panem Bogiem przez życie. Też rewelacyjna, bo no, modlitwy w czasie narzeczeństwa, dobrego męża, dobrą żonę, modlitwy małżonków. Też można tutaj matki, której życie dziecka jest zagrożone, modlitwy rodziców. No, jest to sakrament pokuty, tak samo tutaj też jest przygotowanie, rachunek sumienia, no, moje relacje i tak dalej. Widzicie, to wszystko jest też pomaga. Psalm 51. To też jest taka fajna i też wydawnictwo Rafael, nie? Modlitewnik. Z Panem Bogiem przez życie. No i dlatego, że temat naszego spotkania dotyczył właśnie modlitwy.
I tutaj jest jeszcze, no, zachęcam do tego dialogu małżeńskiego. Bardzo dobre owoce w życiu. Jeżeli ktoś chce na telefon ściągnąć, to właśnie jest taka też aplikacja. No i co jeszcze chciałem ogłosić? Aha, tutaj, że 11 kwietnia rozpoczęła się Wielka Nowenna za Ojczyznę. Chodzi o to, żebyśmy żyli w takiej przestrzeni, w której nikt nikomu nic nie narzuca. Słuchajcie, jak słyszę o tym, że już pewna nauczycielka zaczęła gdzieś w szkole, tu niedaleko od nas, nauczać takich treści, które dzieci się po prostu dziwią, śmieją, są zaszokowane. No to wyrzucanie religii ze szkół, zakaz spowiadania dzieci, no to jak takie rzeczy mają się dziać w naszej ojczyźnie, no to dlatego, słuchajcie, ja zapraszam codziennie o 21 też na kanale YouTube Parafia Skąpe. My właśnie odmawiamy jedną część różańca, koronkę do Bożego Miłosierdzia i modlitwę za ojczyznę. Ona tutaj też jest właśnie taka wydrukowana, w której prosimy Pana Boga, żeby nas uchronił od zła i wezwanie do świętych patronów Polski. No to chyba tyle, co chciałbym powiedzieć, zachęcić do właśnie wspólnej modlitwy rodzinnej. Taki był temat tego naszego spotkania. I mówię, jeśli ktoś chciałby też tę książkę Słowo Pouczenia, tutaj są niesamowite treści, naprawdę. Ktoś, kto to czyta, mówi, to jest niesamowite, jak Pan Jezus do nas mówi. No to dzięki za uwagę. Z Panem Bogiem, pozdrawiam serdecznie.